Już mu play. Nie, nie, nie. Dobra, Daj. Dobra, Marcinek. Dziesięć. Dziewięć. Ciesięć.

Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście? Dobrze, dwanaście. Trzynaście czternaście piętnaście szesnaście siedemnaście osiemnaście dziewiętnaście dwadzieścia dwadzieścia Thank you. Dobra, dawaj. Jeden. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć Dziesięć 12 Dwanaście Trzynaście Czternaście Piętnaście Dawaj, dawaj Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, cztery, trzynaście, czyli siedem trzynaście zaczynasz.

Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dawaj, dawaj, osiem, dziewięć, dawaj to ma być pobity czas, dawaj, dawaj dziesięć, dawaj.

Jeszcze jeden, dawaj, ostatni. Super czas, dawaj. Dobrze. Obejdź. Dobra, dawaj, już. Trzy, dwa, jeden. Hop! Trzymasz to. Trzymaj ją. Trzymaj, dawaj, już. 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 Jeden. Dwa. Do końca. Trzy. Cztery. Dawaj, dawaj, nie trzystawaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dawaj, dawaj, do końca, już do końca. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dawaj, już. Raz, dwa, hop. Dawaj, daj, to już jest końcówka, dawaj. Jeden. Dawaj. Zajebisty czas będzie. Dwa. Dawaj. Już. Trzy. Dasz radę. I na spidzie ostatnia, dawaj! Dawaj, pięć, dawaj! Sześć, dawaj Marcin, dawaj! Zmuść się! Siedem, dawaj, nie patrz na nic, dawaj! Osiem, dawaj końcówka! Dawaj! Dziewięć, już! Dziesięć, dawaj! Jedenaście, ciach, ciach! Ciach, ciach! Dawaj! Dwanaście, skacz! Lewa, trzynaście, zajbisty czas, dawaj! Dawaj! Dawaj, jeszcze jeden, ostatni, piętnaście i teraz gaz! Gaz! Już bierzesz ją, bierz! Dawaj! Bierz ją już! Już, raz, raz, dawaj! Już! Raz! Dawaj, dwa! Trzy! Cztery! Dawaj! Pięć! Dawaj, sześć! Siedem! Osiem, dziewięć, dawaj, gleba, już, już, gleba, gleba i gaz, raz, dawaj, dawaj, dwa, dawaj, trzy, dawaj, dawaj, gleba, cztery, dawaj, pięć, hop, sześć, dawaj, dawaj, siedem, hop, dawaj, osiem, hop, dziewięć, wszystko, wszystko, szybko, dawaj, super, jedenaście, siedemnaście, brawo. Mega. Dyszki jeszcze raz pokażemy. I delikwenta. 11-17. Bravo. Support.